Sul, sul, moi mili, a właściwie to dzień dobry. W dzisiejszym odcinku Pradawnego Rodowodu zaczynamy kolejny dzień z życia Juliette. A to dlatego, że ostatnie 10 odcinków, jak wcześniej mówiłam, będą właśnie z życia Juliette. Nasza Juliette świeżo co poślubiła swojego ukochanego Noaha i przy okazji zmieniła pracę. Ja tu sobie wyjdę. Za 2 dni zacznie pracę jako krawężnik, tak, czyli jako policjant. Nie wiem, czy będę pokazywać w rozgrywce jej etap pracy. Zwłaszcza, że to zostało mi tam 10 odcinków, no to może na jednym, no nie obiecuję po prostu, czy będą one pokazane, natomiast dzisiejsze, widzicie tutaj Astrid jest przemieniona w wilkołaka. Nasz Noah za chwilę się pewnie też przemieni, co bym wolała uniknąć, ale raczej tak nie bardzo, więc może spróbujemy aktywować pierwotny instynkt przy naszej tutaj Juliette. A co jeszcze byśmy chcieli? W sumie oni są po ślubie i mają jedno dziecko, więc może myślę, że można by spróbować się postarać o drugie, bo według zasad od Amayi Gaming było tak, żeby właśnie nasze pary miały po dwójce. Więc tutaj się na pewno postaramy.
Hey, Sarzen.
Zaraz zobaczymy. Przy okazji bym chciała kupić lek na migrenę dla naszej tutaj
Wasta. Ha ha! One. One. Uh-huh.
Juliette. Ale co ty idziesz? Wyładować pranie. No okej. No tak, w sumie ja sobie tutaj niedawno zakupiłam właśnie akcesoria. Tak, chyba to są akcesoria albo to z kitu. Wielkie pranie, więc nasza simka tutaj ma pranie. Tylko gdzie ty je przełożyłaś? Momencik, bo tutaj tego nie widzę. Wyczyść te kłaczki.
A kurczę, gdzie ty je, kurczę, świngnęłaś, to ja cię nie wiem. Bo tu ich nie ma, a tu ich też nie widzę. No chyba, że to z rana, bo... Dobra. Wy się w sumie mieliście postarać o drugie dziecko, więc to bym chciała, żebyście ogarnęli jeszcze dzisiaj. Tak, to oczywiście wchodzisz w biurko, znaczy biurko, taką szafkę postawiłam tutaj. Więc tak, niech się postarają o kolejnego dzidziusia. Natomiast tutaj Melekszach, co ty mógłbyś zrobić? Tak, on ćwiczy sobie balet, więc my to ci odklikniemy. Na pewno nie chciałabym, żebyś ćwiczył balet. Ale możesz ćwiczyć tutaj to, wskakiwanie chyba to jest na tego, jak to się mówi, na skrzynię. A na razie chcesz nam pokazać, jak się ćwiczy balet. Uparty facet z niego. No dobra, ale ja bym chciała, żebyś przestał go ćwiczyć. No a tu możesz już ćwiczyć? Okej. No, teraz to przynajmniej to wygląda. Tylko co ty masz tu brudnego? A nie, ty masz chyba tą po wypadku, więc to będę musiała kiedyś mu zdjąć, bo a w sumie z przodu też wygląda jak zadrapania, więc no po kolejnych odcinkach mu to zdejmę pewnie. Potem sobie w sumie zaraz zobaczę, jak masz tam potrzeby. Bo z tej strony tej. To będziesz na pewno chciał skorzystać, wziąć prysznic i umyć ręce oraz zęby. No to zaraz zobaczę, jak tam Juliet. Tak, Juliet w bieliźnie, ty poszłaś do tego.
Wanna fesh.
Zmień strój.
Philippa. Harpene.
Co tu mamy? Pielęgnuj ogród. I chciałabym, żebyś sprzedała. Natomiast Noach, z tego co kojarzę, jest... Może to napraw. Chociaż dobra, ja ci to już naprawię. I chciałabym, żebyś o tutaj uzupełnił karmę i posprzątał oborę. I to nie jedną. Pewnie będzie trzeba też posprzątać zwierzaki. Rozrzuć karmę, na przykład Noacha może nie wyślemy, ale tutaj naszą Serafin wyślemy. Zawołasz Bellę i zawołasz Miłkę.
A następnie poprosisz o załatwienie naszą tutaj lady i wyjdziesz z nią na spacer. Jak widzicie, ja trochę tak biegam między te osoby, gdyż w sumie lubię taki, że nie tylko główna bohaterka coś robi. A zaraz zobaczymy, jak się ona tutaj ma. Ona chciałaby skorzystać z toalety, ale ja bym chciała, żebyś zrobiła w sumie test ciążowy, więc tutaj na pewno skorzystasz. Zrobisz test ciążowy, umyjesz ręce i zęby. Nie wiem, czy nie powinno być na odwrót, ale dobra. I w sumie jeszcze zrobisz tutaj jakieś śniadanie nam. Może z deserów. O. Tylko czy to jest chyba dla jednej osoby? A ja bym chciała dla więcej. Czy to tak nie bardzo na śniadanie, kurde, mi pasuje. A tutaj posiłki. Tost z jajkiem i awokado. Myślę, że to możemy. Nas jest tutaj dużo, więc tak. Astrid już wróciła. Ale czy mogłabyś wrócić do normalnej postaci? A nie niszczyć wszystko przy okazji? Tak. O, Juliet jest w ciąży. Zarąbiście. Momencik, ja tutaj sobie... A, ty się nie przemieniłaś, a Juliet jest w ciąży. Jak super, to weźmy przy okazji prysznic, znaczy tą kąpiel. I myślę, że to będzie kąpiel z dodatkami, z płatkami róż. Nie będę spoilerować, więc nie wiem, jakie dzieciątko. Ale mały. Ty sobie tutaj się pobaw. Nie podglądaj mamusi. Mały, miałeś nie podglądać mamusi. Myślę, że troszkę później pójdziemy. Wiesz, nie, możemy iść teraz w sumie. Oczywiście z Noachem.
Boya.
I potem przekażemy mu wielkie wieści. A ty, Astrid, widzę, że znów psujesz. A tobie coś się stało tutaj, Melekszach? Bo widzę, że aż parowałeś w sumie. Tak, jak widzicie, nasz Melekszach postanowił zdjąć <laughs> koszulę, ale ja mu na to nie pozwolę do końca. Albo ja zapomniałam tej koszuli. Dobra, na jedno wychodzi. Musisz się ubrać przyzwoicie.
A, i tutaj mieliście posprzątać. Zawołaj Miłkę i zawołaj Bellę. No jak inni nie mogli, to chociaż tutaj Malekszak pójdzie. A, jeszcze to trzeba wyrzucić. No. Jak zawsze nie mogę chwycić. Gdzie tu jest kosz? Kosz, gdzie jesteś? A, tu jest kosz. Kurde, teraz dopiero... Nie, trafiłam. Wyduj, wyczyść i nakarm. Kury też musimy. I posprzątać tą oborę. A, tą posprzątaliśmy. No, czyli ta została do posprzątania. A, ty już się przemieniłaś, to w sumie... Dobra. A ty chociaż posprzątaj oborę. Myślę, że to będzie dobre. A on, kurczę, ja nie wiem, czy to kwestia magii, czy czegoś, że on tak wręcz, bym powiedziała, emanuje tym. W sumie tu jest jakiś ten. Mleczna katastrofa i noszone ubranie. A, to pewnie zależy od pogody. Momencik.
Oh.
Aha, no dobra. A Serafin, gdzie ty jesteś? Ty jesteś tutaj u góry. To może ty ogarnij pranie. Przeszukaj kieszeni i zrób pranie. A w sumie jak mam tak tego, to... A tu jest... A nie mamy bali i tego. A mały, gdzie tu kundujesz? Bo widzę, że jesteś tak szczęśliwy, że kurczę... Ale widzę, że chcesz się pobawić. No to jeszcze może tutaj co to takiego i... Śpi. Rodzice ci tutaj za chwilę wrócą, więc na pewno już się dowiemy. Niechciana ciąża. W momencie, ja tu przeczytam sobie. Juliet nie spodziewała się, że będzie miała dziecko. I naprawdę nie jest pewna, czy w ogóle tego chce. No tak, jedno dziecko już jest, drugiego się nie spodziewała. No nie ma co się jej dziwić, zwłaszcza, że zmieniła sobie pracę. No a gdzie ty jesteś w sumie? A, no a już biegnie do kurek, bo tutaj jedna kurka już nie z drugiej młodości, więc ty może tutaj zamiast uciekać przed ukochaną, to może pogadajcie sobie. Powiedz, że czujesz się, że partner się zmienił i może ogłoś wieści.
Ciąża. Ogłoś niechcianą ciążę. Nie martw się, Juliet, jakoś sobie poradzicie. Chociaż na pewno będzie tego. Może sprawia, że ciągle się uśmiecha. No to na pewno.
Paranoid. Queba. Parsakong.
Frolis Girga.
Starboy.
Okaż niepewność.
Smurgus. Turub Quink. Kuzip.
Oh.
Clevar. Oh, Naba Quink.
I tutaj
Ah. <laughs> Zenabip. Ha ha.
podziel się obawami.
7A.
Rumans Noosh.
Możemy wyłączyć na chwilę ten efekt tej fury, bo to trochę tak <laughs> dziwnie wygląda, jakby mu płonęły oczy.
Garza. Frongagwis. Densdopa. Tribna. Huh? Tunga Chusen. Unga. Smurgus.
I może jeszcze
Turub Quink. Kuzip. Clevar. Oh, Naba Quink. Skiba Vimpa Vimsklebina.
ciąża omów, zapytaj, czy chce mieć więcej dzieci, a ty nie uciekaj, tylko może ją jakoś tutaj pociesz w końcu tego.
<laughs>
Aha, ona potrzebuje trochę czasu. A nie chcemy się rozstawać. Dobra, ty będziesz się pewnie przemieniał za chwilę. A, w ogóle poszłeś na łowy, no dobra.
Ospa. Pippa.
Jakiś nowy nastrój tam wleciał? Niezupełnie w zgodzie, no okej. Myślę, że w sumie zaraz zobaczę, czy tutaj Melkszak zrobił te śniadanie, czy nie zrobił, bo miał zrobić. Ale wiecie, jak to z tymi chłopami, jak wcześniej pogrywałam nim, to zrobił pożar, więc teraz tak patrzę, co tu zrobić, ale chyba zrobimy taką sałatkę. Gdzie to było? Ja bym chciała, żebyś przygotował śniadanie. Deser jogurtowy. To wszystko będzie kurczę na jedną osobę. Ja bym chciała, żeby to była sałatka owocowa. Bo ja nigdzie tutaj nie widzę, żeby... Nie, to jest ozdoba. O, teraz przygotowuję śniadanie. Ty dopijesz jego kawę w sumie. Wypij sobie. Co ci zabroni? Julia, ty będziesz chciała na pewno jakąś herbatę czy coś koło tego. Tu jest w przekąskach, tak, w napojach. Tylko czy to są... O, bubble tea mamy i... Kawa z mrożonym <laughs> kawa z mrożonym karmelem. No myślę, że w sumie byś mogła sobie zrobić.
A tu nam się pomnożyły? Aha, to jest mocny ugli. A będziesz piła z dwóch, no czemu by nie? A ty sobie tutaj usiądź. I nie robisz kawy. Natomiast Noach wróci tam za chwilkę. Bestia wzywa, ból głowy, ciąża. Okej. I tutaj totalnie zakochany. No tak, jak się ożenił, to jest totalnie zakochany. Ja bym chciała w sumie, żebyś skorzystał jak... I ta łazienka. Skorzystał, wziął prysznic i umył ręce. Natomiast ty, Juliet, co tu ogarniasz?
Safoim.
No dobra, to myślę, że w sumie Serafin tutaj ją zawoła, znaczy Lady oczywiście. I przy okazji bym chciała coś jeszcze ogarnąć.
Whipney, XM.
Tak, może tutaj przy okazji jeszcze położysz Lady. <laughs> Tak, ja wiem, jak to brzmi.
Insabi.
Ogarniemy tutaj im jedzenie. No, ta sałatka fajnie wygląda. Więc tak, zawołaj na posiłek.
Dag Dag, Dramis.
A tu wam pomogę posprzątać trochę. No, miało to wejść tutaj. Okay, w miarę wszyscy sobie tutaj zjedzą. Myślę, że ten odcinek będzie troszkę krótszy. Podniosę ścianę. Gdyż no ostatnio mam trochę inaczej z czasem, więc niektóre odcinki po prostu robię krótsze, żeby i ja się wyspać, i żeby materiał był o czasie. Jutro, czyli to będzie w niedzielę, będą dwa odcinki, bo będzie odcinek Machinimy oraz będzie też odcinek tutaj pradawnego rodowodu. Co jeszcze chcę powiedzieć? Przy okazji na pewno chcemy podzielić się wielkimi wieściami. No chcę przekazać, wyraź swoje uczucia dotyczące ciąży. Opiewaj partnera i
Uh-huh. Tos. Espina. Zenks.
Ah.
Fioba.
ogłoś niechcianą ciążę. Oczywiście ja weszłam w ścianę. Natomiast ty byś chciał się w sumie przemienić, więc może podejdź sobie tutaj.
Yo. Holy for short.
Huh. Oh.
Camus.
Simona Sero. Simona Sero?
A ty co?
Evelyn.
Przecież nie macie kłopotów.
Ulad. Benjip Santa Maybe Nay.
Jak zawsze nam simy tutaj krążą.
Avi.
A, doręczono jeszcze pocztę, więc myślę, że pójdziemy zobaczyć, co w tej poczcie piszczy.
Not Solomon. Infobar.
Gdzie ja a tu postawiłam, zapomniałam, gdzie postawiłam skrzynkę. Więc tak, weź pocztę, więc tak, to będzie taki element.
Funiata, John Josanessa, Bahira,
Oh, Gow.
Jak widzicie, nadal się wszyscy tutaj sprzeczają, więc
Yor Shalbo, Barlene Sibler, Ozane Smacy, Tibanahu,
myślałby ktoś, że w sumie u poprzednich rodzin było spokojnie, a tutaj jest dopiero chaos, bo mamy tak, wilkołaka, znaczy dwa wilkołaki,
Spama, Flume, Apollo
Bruhana Fubisi.
dwie czarownice i w tym wszystkim
Uh-huh.
Rinka Dulpa.
kobieta w ciąży.
Uh-huh.
Shal Bo.
No nie ma co się dziwić.
Huslek Jeffinau Nuloy.
Ooh.
Yorid Jasapa Paniru.
Huh?
Bruhana Deloba.
Oh, Jorg.
Okej.
Warpa?
Peric Pasanu.
You been? Uh-huh.
Więc tutaj wyślemy naszą Juliet do skrzynki, żeby zobaczyła, co jest w skrzynce w sumie.
Oh, Shape Bully. Fez.
Ale trzeba przyznać, że Juliet musi mieć twarde serce. Chociaż myślałam, że to jest mniejsza brama. Albo mi się wydaje, że to wszystko jest takie wielkie, ale... Okej.
Ah, Anchibi.
Może sobie podejść tutaj. Ja chyba tą bramę na cutscenkach chyba zmienię. Ale niech ona tutaj sobie najpierw podejdzie. I tym jakże uroczym uśmiechem Juliet kończymy ten odcinek. Ja Was zapraszam na krótką cutscenkę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Będzie miło, jak mi zostawicie łapkę lub suba, a najlepiej obydwa. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!